Dzień dobry. Dzisiejszy odcinek szczególnie polecamy osobom, które mają doświadczenie w finansach, bankowości bądź ubezpieczeniach i chcą tworzyć własny biznes. Tomasz Gardy z sieci franczyzowej Helpeo dzisiaj nam opowie o usługach w takich placówkach i jak prowadzić w ogóle taki biznes. Zapraszam serdecznie do wysłuchania naszej rozmowy na kanale. Cześć Tomku.
Cześć.
Dziękuję Ci bardzo, że zgodziłeś się na wystąpienie na naszym kanale Cyfrowa Franczyza. Bardzo mi miło, że podzielisz się swoim doświadczeniem i opowiesz o sieci, którą reprezentujesz. Jak zawsze na początek w każdym wywiadzie zadam Ci pierwsze podstawowe pytanie. Powiedz, czym się zajmujesz w sieci Helpeo i czym sieć Helpeo w ogóle się zajmuje także.
No ja nazywam się Tomasz Gardy i zajmuję się w Helpeo budową i rozwojem sieci franczyzowej. Helpeo. Helpeo to firma, w której zajmujemy się pomaganiem osobom fizycznym, ale również przedsiębiorcom w doborze najlepszych rozwiązań oraz kancelarii w przeróżnej maści natury problemów prawnych. No, nasza dziedzina to prawo bankowe. Specjalizujemy się w takich zagadnieniach jak sankcja kredytu darmowego, zwroty prowizji, kredyty wiborowe, kredyty walutowe, ale również restrukturyzacją przedsiębiorstw i upadłością konsumencką. Ponieważ rynek prawny daje ogromne możliwości, ale wiąże się też z bardzo dużym ryzykiem. Nasza rola polega na tym, że my pomagamy naszym klientom w zawarciu najkorzystnych umów, tak żeby najkorzystniejszych umów, no i żeby dobrali ten najlepszy dla siebie produkt w taki sposób, żeby ten efekt finalny gdzieś tam tego sporu był dla naszego klienta jak najbardziej korzystny.
Mhm. A powiedz proszę, jakich franczyzobiorców w ogóle do swojej sieci szukacie? Bo rozumiem, że muszą być to określone osoby ze względu na dziedzinę, w jakiej występujecie. Czy są to właśnie osoby po prawie, czy są to osoby z doświadczeniem finansowym? Jak to wygląda? Jakie warunki trzeba spełnić właśnie, żeby franczyzobiorcą zostać u Was?
Potencjalny nasz franczyzobiorca najlepiej, gdyby to była osoba z rynku finansowego, to znaczy pośrednik finansowy, pośrednik ubezpieczeniowy, osoba najlepiej z doświadczeniem menedżerskim, ponieważ my szukamy menadżerów, osoby, które będą się zajmowały budową struktur w swoich własnych placówkach, to znaczy sprzedawca, czyli ekspert, ponieważ jakby do tego dążymy, żeby każda z osób z nami współpracujących była ekspertem w tej dziedzinie. To jest też jak najbardziej osoba, z którą chcielibyśmy współpracować, natomiast no, nie na płaszczyźnie franczyzowej. Franczyzobiorca to osoba z rynku finansowego o preferencjach menedżerskich, która będzie chciała się zajmować właśnie budową tych struktur, czyli nie tylko pozyskiwaniem klienta, a bardziej budową struktury sprzedaży w swojej już placówce.
Mhm. Dobrze. A powiedz w takim razie, rozumiem, że sieć Helpeo jakby no, siecią franczyzową jesteście już, macie jakby swoje placówki. Powiedz, czy są jakieś województwa, na których szczególnie się skupiacie, tak żeby nasi widzowie wiedzieli, czy może są jakieś województwa, w których kompletnie się nie rozwijacie. Jakie to są obszary Polski?
Mhm. My generalnie pracujemy na terenie całej Polski. Swoją siedzibę mamy w Katowicach, natomiast pracujemy na terenie całej Polski. Tutaj bardzo istotne jest to, że u nas 99% spotkań z naszymi klientami odbywa się w formie wideo, to znaczy nasi eksperci rozmawiają no właśnie w taki sposób jak my teraz, gdzieś tam zdalnie. Natomiast, tak jak mówię, no centralę mamy w Katowicach, jesteśmy otwarci na to, żeby te nasze placówki pojawiły się gdzieś tam na terenie całej Polski. Więc odpowiadając tak stricte na pytanie, nie mamy żadnych preferencji i bardzo sprecyzowanych. Teren całego kraju to jest jakby miejsce naszej pracy, miejsce, w którym chcielibyśmy się pojawić.
Mhm. A powiedz proszę w takim razie, od razu nasuwa mi się pytanie w takim razie, czy raczej wybieracie duże miasta do rozwoju i takie polecacie, czy raczej mniejsze, czy w ogóle miejscowość, w której chciałbym otworzyć placówkę właśnie Helpeo, czy musi ona spełniać właśnie jakieś wasze oczekiwania, wymagania sieci, czy może są to lokale bardziej przy dużych ulicach, czy przy mniejszych?
Tutaj to bardzo ciekawe pytanie, bo <laughs> nam nastawiamy się na pozyskiwanie klienta w zupełnie inny sposób niż inaczej może. Nie jesteśmy nastawieni na klienta z ulicy, dlatego jakby miejsce, w którym otwieramy jakby naszą siedzibę, powinno być dogodne z takiej perspektywy jakby naszej pracy, to znaczy, żebyśmy my byli w stanie się gdzieś tam do niego dostać. Oczywiście klienci, którzy pojawiają się w biurze, się zdarzają, natomiast miejsca, w których poszukujemy, to nie są główne ulice handlowe czy gdzieś tam centra miast. Spokojnie można sobie pozwolić na otwarcie tego typu franczyzy w mniejszej miejscowości. Tak jak mówię, my poszukujemy menadżerów, którzy będą budowali struktury gdzieś tam te eksperckie, gdzieś tam w swoim jakimś regionie. I to, czy oni będą stricte w bardzo dużym mieście, przy ulicy Handlowej, czy będą w mniejszej miejscowości, w jakimś biurowcu, nie zmienia to niczego z perspektywy jakby możliwości, które daje ten nasz system. Tak jak mówię, Rozmowy prowadzimy z klientami głównie w formie online, dlatego spokojnie można sobie pozwolić na to, żeby to była mniejsza miejscowość. Tutaj preferencje, bardzo duża dowolność.
Mhm. Ja myślę, że w ogóle tak słuchając właśnie tego, o czym mówisz, myślę, że warto w ogóle w takim razie przejść na inwestowanie, otwarcie takiej placówki właśnie w mniejszej miejscowości, w lokalu, który ma po prostu mniejszy czynsz, no bo jeżeli nie ma to dużego znaczenia i większość klientów jest obsługiwana właśnie internetowo podczas właśnie wideo, podczas spotkań takich zdalnych, to myślę, że nawet jest bardziej to sensowne, prawda, żeby jednak lokal otwierać gdzieś właśnie w biurowcu, właśnie w mniejszym mieście, tak mi się wydaje.
Ja podzielam jak najbardziej to zdanie. Żyjemy w czasach, tutaj pandemia chyba bardzo dużo też zmieniła z perspektywy tego, że jesteśmy w stanie pracować dużo bardziej zdalnie niż kiedyś się to działo. Dlatego tak, no lokal nie jest tutaj jakby kluczowy, bardzo istotne są umiejętności menedżerskie, znajomość jakby rynku finansowego i to są kryteria, którymi należy się głównie kierować. Lokalizacja, nie ma to żadnego znamiennego znaczenia.
A powiedz proszę, skoro większość właśnie obsługi jest internetowa, rozumiem, że macie jakieś wewnętrzne systemy właśnie w sieci Helpeo. Czy jest coś takiego, gdzie właśnie pracownicy czy też franczyzobiorcy mogą się z wami, z centralą komunikować albo obsługiwać właśnie klientów? Czy taki system dedykowany macie już wdrożony albo może planujecie?
Mhm. Oczywiście jakby tworząc system franczyzowy, może od innej strony zacznę. Jakby pomysł sam na stworzenie franczyzy wynika z faktu, że my jesteśmy firmą, która jest jakby w 100% przygotowana do obsługi rynku. Jesteśmy przygotowani na skalę dużo większą niż na dzień dzisiejszy to robimy. Mamy podpisane kilkanaście umów z najlepszymi kancelariami prawnymi w Polsce. Obsługujemy wszystkie te zagadnienia, o których już wcześniej wspominałem. I tworząc koncept franczyzowy, braliśmy właśnie pod uwagę to, że nasze możliwości są dużo większe. Dlatego my jakby jesteśmy w pełni przygotowani. Mamy dla naszego franczyzobiorcy podręcznik operacyjny, mamy unikatowe know-how, mamy aplikację, która, i to jest coś, czego myślę, że nie ma nikt oprócz nas na rynku, to jest aplikacja, która jest w stanie na podstawie, w kilka minut, to jest bardzo istotne, w kilka chwil tak w zasadzie, na podstawie raportu z Biura Informacji Kredytowej określić, czy jesteśmy w stanie w jakikolwiek sposób pomóc naszemu klientowi, a w zasadzie to, czy jesteśmy w stanie mu podpowiedzieć, co mógłby uzyskać od instytucji finansowej Jeżeli został przez instytucję finansową, załóżmy, wprowadzony w błąd bądź zapłacił zbyt wysoką prowizję, należy mu się zwrot prowizji z tytułu tego, że przed terminem spłacił kredyt i tak dalej. To jest jedna z wielu rzeczy. No, mamy ogromne zaplecze, jesteśmy dużą firmą, obsługujemy, mamy w swoim portfelu na dzień dzisiejszy grubo ponad 2000 klientów. To naprawdę spora ilość. Obsługiwaliśmy klientów już w przeróżnej tematyce. Mamy całe zaplecze, które jest w stanie pomóc naszemu franczyzobiorcy, a w zasadzie umożliwić kompleksową obsługę tego klienta. No, dostęp do kancelarii tych, z którymi my już pracujemy, z tak ogromnym doświadczeniem, no, to jest wartość, którą naprawdę ciężko gdzieś tam uzyskać na rynku.
Mhm. Myślę, że taka aplikacja może bardzo mocno wspierać i przyspieszać w ogóle sprzedaż, prawda, czy też właśnie obsługę klienta już podczas jakby samego procesu, gdy klient jest zainteresowany. Powiedz proszę jeszcze, w jaki inny sposób jeszcze może sieć wasza wspiera franczyzobiorców, bo rozmawialiśmy na początku o szkoleniach, że są precyzyjne wymagania dotyczące właśnie jakiegoś doświadczenia właśnie osoby, która chce być franczyzobiorcą, ale domyślam się też, że z waszego modelu biznesowego czy z waszego modelu obsługi klienta również franczyzobiorców szkolicie.
Mhm.
Czy są takie szkolenia? Na czym one polegają? Gdzie się odbywają? Może troszeczkę więcej powiedz o tym właśnie.
Jasne. No jeżeli chodzi o wsparcie, ja może opowiem o tym w taki trochę inny sposób, to znaczy w taki sposób, jak z praktycznego punktu wygląda już współpraca, zawarcie umowy i rozpoczęcie współpracy i potem współpraca z franczyzobiorcą. Franczyzobiorca przede wszystkim, tak jak wspomniałeś, on musi być przez nas przeszkolony. To są szkolenia jakby od szkoleń produktowych, stricte tych, w których jakby płaszczyznach prawa bankowego my się poruszamy, po szkolenia i przygotowanie w pełni z naszego jakby biznesu. No, my mamy model, który został tak skonstruowany, że on jest skuteczny. To znaczy nasz franczyzobiorca powinien w sposób skuteczny funkcjonować, jeżeli będzie chciał robić to w sposób, który my mu wskażemy. Nasz system franczyzowy jest duplikowalny, tak bym powiedział. Tutaj franczyzobiorca może budować strukturę sprzedażową, która będzie pracowała z dwoma ekspertami, ale równie dobrze jest w stanie to zrobić, pracując z 25, bądź prowadzić tych biur, punktów franczyzowych, placówek w zasadzie jest prowadzić w stanie kilka w różnych miejscach. No tutaj w dużej mierze zależy to od umiejętności menedżerskich. I my oprócz tych szkoleń pomagamy w zasadzie we wszystkim, co jest niezbędne do startu, czyli od wyboru lokalu, wydaje mi się, że to są takie rzeczy dość oczywiste, ale od wyboru lokalu, po pełne obrędowanie tego lokalu, po logotypy, po wsparcie marketingowe, wszystko, co tylko nasz franczyzobiorca będzie potrzebował, żeby zacząć, on jakby jest w stanie od nas otrzymać, a po szkoleniach będzie już wszystko wiedział i będzie w stanie funkcjonować jakby sam. Co do kwestii tego, gdzie odbywają się szkolenia, również myślę, że spokojnie w dzisiejszych czasach można to robić w formie wideo i tak właśnie to robimy. Tutaj ważne jest oprócz szkoleń też to, że pracując z nami, nasz franczyzobiorca ma stały kontakt z sporą grupą ekspertów, którzy u nas pracują z każdej dziedziny. To znaczy są osoby, które zajmują się sankcją kredytu darmowego. Jeżeli pojawia się temat w tym konkretnym zagadnieniu, to może się kontaktować, <laughs> wręcz powinien kontaktować się stale z naszymi ekspertami, którzy jakby są dedykowani do tego, żeby przeprowadzać go przez cały ten proces, który jest niezbędny. A tutaj my na przestrzeni lat wypracowaliśmy system bardzo prostego i obiegu dokumentów, i tej komunikacji między sobą, więc nie są to potem procesy skomplikowane, ale w dużej mierze nie są właśnie dlatego, że gdzieś tam opracowaliśmy jakiś model, który jest teraz skuteczny i on funkcjonuje, więc dobrze przeszkolony przez nas franczyzobiorca i przygotowany do pracy w zasadzie ma cały czas od nas pomoc, dostęp do tego wszystkiego, co się dzieje, a to w zasadzie w zupełności wystarczy do tego, żeby skutecznie ten biznes prowadzić.
Rozmawialiśmy o franczyzobiorcach waszych właśnie, kto może przystąpić do sieci, ale tak naprawdę jeszcze nie porozmawialiśmy o tym, jak w sumie franczyzobiorca zarabia. Czy jest to właśnie bardziej płatność może od klientów, czy może bardziej macie jakiś system prowizyjny od waszych usług? Jak to wygląda?
Mamy stworzony konkretny system prowizyjny. Tutaj jakby wrócę do czegoś, o czym chyba nie rozmawialiśmy, a mianowicie do tego, że usługi świadczone przez Helpeo dla klienta, one są za darmo. To znaczy, jeżeli powiem na prostym przykładzie, wprowadzamy raport Biura Informacji Kredytowej do naszej aplikacji i odkrywamy, że dla naszego klienta należy się naszemu klientowi zwrot prowizji. To fakt, że będziemy występowali do instytucji, od której ten zwrot się należy, My to wykonamy dla niego za darmo, a w momencie, w którym odzyskamy te środki, to w tym momencie uzyskujemy jakąś tam prowizję. I tak jest przy jakby produktach, to może niewłaściwe słowo, tak jest w przypadku wszystkich tych tematów, które obsługujemy. I w momencie, w którym wypracowujemy prowizję, no tak funkcjonuje też nasz franczyzobiorca. On również ma stworzony pełny system prowizyjny, są zarobione pieniądze, one trafiają do naszego franczyzobiorcy. Tutaj ważne podkreślenie jest też to, że na rynku mamy najwyższe stawki prowizyjne w tej chwili. No to wynika z faktu po prostu tego, że jesteśmy już dużą instytucją, liczymy się na rynku, jesteśmy w stanie w ten sposób zapłacić.
A czy mógłbyś powiedzieć jeszcze, czy waszymi klientami są bardziej konsumenci prywatni i z jakimi sprawami ewentualnie właśnie się do was zgłaszają, czy raczej są to spółki, firmy?
Jasne. Naszym klientem głównie jest klient indywidualny, ponieważ wszystkie kwestie związane z kredytami walutowymi, wiborowymi, no, sankcja kredytu darmowego, zwrot prowizji, to są produkty, w które jak najbardziej klient indywidualny i w zasadzie tylko klient indywidualny. Upadłość konsumencka, no oczywiście tak jak sama nazwa wskazuje, konsument, więc jest to nakierowane na osobę prywatną. Natomiast w przypadku przedsiębiorców my jak najbardziej też chętnie pomagamy, natomiast tutaj bardziej rozmawiamy już o restrukturyzacji przedsiębiorstwa. No, przedsiębiorcy nie dotyczą przepisy takie jak konsumenta, więc tutaj jesteśmy w stanie pomóc. Natomiast przedsiębiorca przedsiębiorcą też jest zazwyczaj osobą prywatną, <laughs> więc często zdarza się tak, że pojawia się problem natury firmowej, a kończymy prywatnie.
Czyli po prostu więcej usług dla tego samego człowieka, dla tego samego klienta.
Tak, jak najbardziej tak.
Ktoś przychodzi właśnie z jakąś sprawą prywatną, a później się okazuje, że właśnie, że firmowo też potrzebuje.
Dokładnie.
A powiedz jeszcze proszę, rozumiem, że jeżeli klienci są właśnie pozyskiwani, tak jak wspomniałeś wcześniej, wsparcie marketingowe, czy jesteś w stanie na przykład oszacować, czy może masz takie dane, czy wasi klienci do placówek trafiają częściej właśnie z marketingu, czy bardziej na przykład z polecenia? Czy może są to klienci, którzy wracają właśnie? Jak to się rozkłada?
To jest tak. No, z racji tego, że mamy już klientów sporo, jest grupa klientów, która trafia do nas z polecenia. Natomiast nasi eksperci pracują głównie na podstawie leadów, które gdzieś tam od nas na bieżąco otrzymują, a to dość sporo ich do nas spływa. I tak, jak najbardziej polecenia. No, zadowolony klient zazwyczaj, który gdzieś tam się pochwali, doprowadza do tego, że ci klienci wracają. Natomiast nie mam statystyk, nie chciałbym ich wymyślać. Dokładnie nigdy tego nie liczyłem, nie szacowałem.
Oczywiście, rozumiem. Tomku, powiedz, bo to już było właściwie takie ostatnie pytanie właśnie o waszą sieć. Powiedz proszę, gdyby ktoś z naszych widzów chciał się z tobą skontaktować, porozmawiać o przystąpieniu do sieci, czy po prostu zapytać o różne sprawy, jak to wygląda, pewnie o sprawach, o których dzisiaj jeszcze nie rozmawialiśmy, bo rozmawialiśmy tak bardzo ogólnie. Powiedz, czy można się z tobą w jakiś sposób skontaktować, porozmawiać z tobą, czy może z jakimś innym doradcą z waszej sieci, jakie są możliwości?
Jasne. No, ja stacjonuję na co dzień w Katowicach i zapraszam, jeżeli ktoś będzie chciał się spotkać osobiście i porozmawiać, to jak najbardziej. Natomiast na stronie internetowej są wszystkie dane kontaktowe. Ja jestem dostępny i pod telefonem, mailem, spokojnie możemy umówić się na rozmowę wideo. Tutaj dowolność w zasadzie jest wszelaka. Nie mamy żadnych ograniczeń. Spokojnie możemy rozmawiać. Ja preferuję, przyznam szczerze, taki kontakt, bo dostaję czasami zapytania w formie mailowej. Często trudno na nie odpowiedzieć. <laughs> Wolałbym to zrobić osobiście, żeby to było precyzyjne, więc preferuję kontakt telefoniczny, następnie rozmowę wideo, ale tak jak mówię, jestem otwarty na wszystko. Jestem też w Katowicach i ja, i tutaj inne osoby. Chętnie się spotkamy, porozmawiamy.
Dobrze, świetnie. Podajemy w takim razie naszym widzom dane kontaktowe do Ciebie, czyli mail, strona internetowa i telefon będzie dostępny właśnie w opisie filmu. Mam nadzieję, że pojawią się pytania od widzów właśnie do naszego materiału i być może właśnie nagramy rozwinięcie jeszcze tego materiału, bo temat jest na pewno bardzo głęboki, o wielu sprawach jeszcze dzisiaj nie rozmawialiśmy, ale żeby właśnie nie wchodzić mocno w szczegóły właśnie usług prawnych, no to myślę, że taki ogólny pierwszy materiał jest to ok, a zobaczymy, co widzowie na to, jakie pytania się pojawią i wtedy nagramy właśnie rozszerzenie, jeżeli się uda.
Jasne, bardzo dziękuję.
Dziękuję Ci bardzo za wystąpienie na kanale. Dziękuję, cześć, pozdrawiam.
Dziękuję.